I tam, i tego. Policja. No,
Ale nie, ale gdzie, dlaczego?
Ale o co się rozchodzi, ale o co się rozchodzi w ogóle?
O co się rozchodzi? O co się rozchodzi? Drzewka w parku wycinacie, łazienki królewskie, dobro narodowe niszczycie. I jak tak można?
Kto? Kto wycina? No nie mogę!
Królowi w łazience by coś.
To nie my!
Ale gdzie?
To nie my!
Nie wy? Czyżby?
Czyżby, czyżby.
No nie mogę!
Weź no Romek, weź powiedz jak tam było. Powiedz.
Chodzimy sobie, poszliśmy sobie z Wackiem na spacer, zwyczaj mamy spacerować sobie.
Otóż to, otóż to.
No i nagle patrzymy, choinka jakaś tu leży.
No, a pan władzo do nas mandat, mandat od razu.
I do nas!
Panie władzo.
I co? Sama się tu tak położyła?
Sama. Sama się nie położyła.
Ale ja widziałem, jak jakiś gość tutaj się kręcił.
O!
Może to on?
Który? Gdzie?
No gdzieś tam poleciał.
Gdzie?
No tak! Helena. Siadaj. Siadaj, Helena. Tu, nie widzisz. Usiądź. I co mi powiesz?
Wiesz co, Romek?
No.
Tak sobie myślałam, że to te puszki, te co wczoraj sprzedaliśmy, nie?
No.
Może my je zainwestujemy w jakimś banku?
Ale powiedz mi, skąd te pieniądze mam brać?
A byłeś w ZUS-ie albo w pośredniaku jakimś?
Byłem, ale pamiętaj, z moim wykształceniem roboty tutaj nie ma. I żeby jeszcze lepiej było, z twoim też nie.
To co ja wiem.
No. Idziemy spać, jutro pomyślimy.
Jutro wstaję.
No, jutro wstaje nowy dzień.
Przepraszam, przepraszam. Co to państwo? Hotel?
A co to ja? Informacja jestem?
Co, panie? Części od rowera mogą leżeć?
Chyba mogą.
W takim razie, panie, ja jestem dętka.
W takim razie ja dokumenty poproszę.
Nie mam.
Nie mam.
Spisujemy.
Spisuj się pan.
Imię.
Hela.
Przez H?
Cecha.
Coś jeszcze?
Nazwisko.
Z panny zostaw z domu nie ruszaj.
Zostaw, nie ruszaj, nie twoje.
Nie dotykaj.
Zostaw, nie ruszaj.
Nie dotykaj, nie twoje.
Wiek.
Kobieto, wiek się nie pyta, panie.
W każdym razie wyglądam na mniej.
Wiek.
Niech pisze pan. 45.
45. A adresik?
Panie, dresik oryginalny. Adidasa. Co pan? Panie, nie zna się pan na żartach. Panie, co pan?
Naprawdę, co wy tutaj robicie, to ja nie wiem. No. Panie! Panie! Czy tutaj wolno tak lać?
Ale i pan tam. Gdzie, panie, gdzie?
Zabieram państwa na komisariat.
Romek!
Chwilę, którędy, panie?
Romek!
Ej.
Kim ja będę puszki zbierać? Znowu w życiu mi nie wyszło. Romek!
Zabieram pani, zabieram.
Romka?
Here we go.